Hej, w tym odcinku odblokujemy sobie Doge'a. Dałem w tamtym tygodniu ankietę, w której mogliście decydować, czy odbierzemy Chucka, czy właśnie Doge'a. Było 50 na 50, ale pytałem się wiele osób też prywatnie i wybierały Doge'a, więc go też odblokuję. Więc odblokuję go za klejnoty oczywiście, żeby było po prostu szybciej. Dobra, odblokowaliśmy. Teraz oczywiście wybierzemy tylko jedną postać, którą będzie Maisie. I już zmieniamy na Doge'a. I teraz testujemy, jak się nim gra. Ja tutaj nie będę nic zmieniał oczywiście w nim, więc po prostu zagram nim jedną rundę. Jak widzicie, gram przeciwko botom, ale to jest jakieś normalne. No bo jednak, wiecie, trzeba się najpierw nauczyć grać. Generalnie słyszałem, że ta postać jest bardzo podobna do Jackie, więc też to sprawdzę. Okej. Włączę tego ulta, który daje podobno nieśmiertelne, w sensie odradzanie się i teraz mogę go pokonać, no ale też widać, że to jest bot. Bo strasznie mało ten mój dodge zadaje, więc muszę go sobie potem ulepszyć. Dobra. Myślę, że zaraz tego Franka pokonamy. Dobra, tam jest... Okej, ja bym tego Franka podjechał. Dobra. Teraz te skrzynki sobie weźmiemy, żeby było nam łatwiej. Bo im więcej cubów, tym lepiej. Tym można celować, ale nie wiem po co. W sumie. Okej. Pierwsza gra oczywiście wygrana, no bo nie da się chyba w sumie inaczej. O właśnie, to jest zwycięska passa i ją można bardzo dobrze wbić. A potem może wbić 25 rangę do jakiejś postaci. Na przykład, nie wiem, na Shelly. Bo na razie mam sobie tylko na Edgarza, tak w sumie kiepsko trochę. Bo on jest dosyć no-skillowy. Ja w ogóle wolę mieć na jakiejś skillowej postaci.
No, więc na dojo w sumie nie wiem, czy by się dało, ale ulepszę sobie. Aha, już więcej nie mogę, dobra, star pointsy. Ok, ok. Ale jeszcze mam w sumie. Aha, już star pointsów nie mam i tutaj w ogóle były star pointsy? Były. Już nie ma. No nic. Dobra. Tutaj master jeszcze sobie zobaczymy. Tak, taka ikona. Więc w sumie to wszystko. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym materiale.